Witam, dzień dobry. Właśnie skończyłem nowy dokument, e, który zażyczył sobie inspektor pracy po kontroli z jednej z knurowskich firm produkujących znicze. Mianowicie chodzi o ocenę ryzyka związanego z ręcznymi pracami transportowymi wykonana metodą M A C. E, na moje nieszczęście nigdy wcześniej tego nie robiłem, więc musiałem troszeczkę przy tym posiedzieć, żeby się tego nauczyć, no ale udało się to zrobić. Inspektor pracy e, z siedzibą w Katowicach przesłał ciekawe materiały e, i dokument został opracowany. Pokażę jeszcze w skrócie, jak to wygląda w środku. No więc tak, strona powiedzmy tytułowa, informacje wstępne, wstępne. No i tutaj tą ocenę robi się właśnie w oparciu o pewne tutaj wykazy. Na przykład jeśli pracownik podnosi nam materiał na fotografii numer jeden odpowiednio, czyli mamy blisko, górna część ramion ustawiona pionowo, tu wyprostowany, to jest G zero, czyli to jest dobry parametr. Czym parametr jest gorszy, tym jest na czerwono. No i na bazie właśnie takich czynników taką ocenę się robi. Później się jeszcze określa nośność, znaczy masę ładunku i na samym końcu mamy taki dokument jak y, arkusz wyników. No i ten arkusz wyników przedstawia nam właśnie co i jak. No. Masa ładunku G, czyli, podno, czyli punkt, na bazie punktacji wynosi zero, co jest bardzo dobrym wynikiem. Na samym końcu wynik jest punktacja równa trzy, czyli nie wymaga żadnych dodatkowych działań. Stanowisko jest bezpieczne pod kątem prac transportowych.